Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Niech będzie uwielbione Słowo wcielone, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Witajcie, kochane, umiłowane Boże dzieci. Wy wszyscy, którzy braliście udział w tym pięknym projekcie trzysta sześćdziesiąt pięć dni ze Słowem Bożym, w tym projekcie nazwanym Słowo stało się Ciałem. Przez cały rok mieliśmy możliwość wspólnego wsłuchiwania się w Boże Słowo. Dzisiaj pragniemy podziękować Panu Bogu za cały ten rok, za to, że Jego Słowo wciąż przemawia do nas, że ono chce się ukonkretniać w naszym życiu. Pragniemy dziękować, że to Słowo Boże do nas będzie nadal przemawiało, że Bóg jest tak hojny, że zawsze ma nam coś wspaniałego do powiedzenia. Na początku też naszego dziękczynienia posłuchajmy słów papieża Benedykta szesnastego z adhortacji Verbum Domini o Słowie Bożym w życiu i misji Kościoła, słowa z wprowadzenia, które także niech nas wprowadzą w ten dzisiejszy dzień pełen dziękczynienia.
Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo ogłoszono wam jako dobrą nowinę. To stwierdzenie z pierwszego listu świętego Piotra nawiązuje do słów proroka Izajasza, ukazuje nam tajemnicę Boga objawiającego się przez dar swojego słowa. Słowo to trwające na wieki weszło w czas. Bóg wypowiedział swoje odwieczne słowo w sposób ludzki. Jego słowo stało się ciałem. Oto dobra nowina. Oto wieść, która poprzez stulecia dociera do nas dzisiaj. Nieodwołalnym darem i zadaniem Kościoła jest dzielenie się radością rodzącą się ze spotkania z osobą Chrystusa, Słowem Bożym obecnym pośród nas. W świecie, który często uważa Boga za zbytecznego lub obcego, my, podobnie jak święty Piotr, wyznajemy, że tylko On ma słowa życia wiecznego. Nie ma rzeczy ważniejszej od tego, by umożliwić na nowo dzisiejszemu człowiekowi dostęp do Boga, do Boga, który przemawia i przekazuje nam swoją miłość, abyśmy mieli życie w obfitości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź uwielbiony Boże Wszechmogący, który przemawiasz do nas w swoim Synu Jezusie Chrystusie. My możemy dzisiaj z radością powiedzieć: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, bo nie ma rzeczy ważniejszej od tej, by spotkać się z Tobą, by także dać innemu człowiekowi możliwość spotkania z Tobą, który przemawiasz, który przekazujesz swoją miłość, abyśmy mieli życie w Tobie. Bądź uwielbiony w tych wszystkich osobach, które słuchały Twego słowa przez cały ten rok i chcą dalej słuchać Ciebie. Bądź uwielbiony w tych wszystkich, którzy także w przyszłości będą słuchać Twojego słowa, którzy będą chętni karmić się Tobą, który przychodzisz na ten świat, aby być Bogiem między nami. To jest ta dobra nowina. Oto ta wieść, która dociera do nas także i dzisiaj, jak do nas mówi w tej adhortacji Verbum Domini papież Benedykt szesnasty. Dobra nowina, którą mamy nieść Ciebie samego w ten świat. Kiedy będziemy żyć Twoim słowem, będziemy dawać Ciebie innym ludziom. Będziemy przekazywać moc Twego słowa.
Bądź uwielbiony Boże, który działasz w naszych sercach cuda swojej łaski. Ty narodzony z Maryi Dziewicy Słowo, które przemawiasz, daj nam tak mocno skoncentrować się na Tobie i uwielbiać Ciebie w swojej codzienności, abyśmy nie szukali innych słów dla zaspokojenia naszej ciekawości, czy innych słów niezgodnych z prawdą, albo takich półprawd, które dzisiaj świat lubi głosić. Oby Kościół rozkochał się na nowo w Tobie, o żywe Słowo wcielone i nie szukał żadnych innych słów, żadnych innych przekazów, które nie są potwierdzone. Ty jesteś dla nas najważniejszym przekazem, także na ten nowy rok pański, dwa tysiące dwudziesty trzeci, który rozpoczynamy, wchodzimy w ten rok w duchu uwielbienia i radości, że Ty ciągle chcesz przemawiać. Więc w tym duchu uwielbienia, że wielkie rzeczy czynisz dla nas w tym słowie, pragniemy teraz wołać słowami Te Deum, modlitwy uwielbienia, tym hymnem, dziękując za całe dzieło zbawienia, za to, że możemy wsłuchiwać się w Ciebie, za cały też projekt, który był nam dany na naszym kanale Karmel i Ty, podjęty w mocy Twojego Ducha, za te wszystkie osoby zaangażowane w ten projekt. Niech to przynosi jak największe owoce w naszym życiu. Wołajmy razem w duchu wdzięczności i uwielbienia. Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Panie, wysławiamy, Tobie, Ojcu Przedwiecznemu, wszystka ziemia cześć oddaje. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie niebiosa i wszystkie moce, Tobie cherubini i serafini nieustannym głoszą pieniem. Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia majestatu chwały Twojej. Ciebie przesławny chór apostołów, Ciebie proroków poczet chwalebny, Ciebie wychwala męczenników zastęp świetlany. Ciebie po wszystkiej ziemi wysławia Kościół Święty, Ojca niezmierzonego majestatu, godnego uwielbienia prawdziwego i jedynego Twojego Syna, świętego także, Ducha Pocieszyciela. Tyś Królem chwały, o Chryste, Tyś Ojca Synem Przedwiecznym. Ty dla zbawienia naszego, biorąc człowieczeństwo, nie wahałeś się wstąpić w łono dziewicy. Ty, skruszywszy żądło śmierci, otworzyłeś wierzącym Królestwo Niebios.
Ty po prawicy Boga zasiadasz, w ojcowskiej chwale. Ty przyjdziesz jako sędzia, tak wszyscy wierzymy. Błagamy Cię przeto, dopomóż swym sługom, których najdroższą krwią odkupiłeś. Policz ich między świętych Twoich w wiekuistej chwale. Zachowaj lud swój, o Panie, i błogosław dziedzictwu swojemu, i rządź nimi, i wywyższaj ich aż na wieki. Po wszystkie dni błogosławimy Ciebie i wysławiamy imię Twe na wieki, na wieki i bez końca. Racz, Panie, w dniu dzisiejszym zachować nas od grzechu. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Niech miłosierdzie Twoje, Panie, okaże się nad nami, jako my w Tobie ufność pokładamy. W Tobie, o Panie, złożyłem nadzieję, nie będę zawstydzony na wieki. Trwając w tym uwielbieniu, że Słowo stało się ciałem i mieszka między nami, wsłuchajmy się teraz w słowa świętego Jana od Krzyża, który do nas przemawia, który mówi, że dusza nasza jest schronieniem dla miłego naszego, dla Jezusa, który przychodzi. To Słowo chce zamieszkać w nas. Dusza nasza jest schronieniem dla Boga, miejscem tajemnym, gdzie On się ukrywa, jak mówi święty Jan od Krzyża. Niech to Słowo, które Bóg do nas kieruje, zawsze mieszka w naszych sercach. Niech będzie rozważane w nas, kontemplowane, tak jak Maryja zachowywała te słowa i rozważała je w swoim sercu. Niech każdy dzień tego nowego roku będzie dla nas tym słuchaniem Boga. I obyśmy Go słuchali w naszych sercach, obyśmy nie byli tylko skupieni na rzeczywistości zewnętrznej, że jest Pismo Święte, że tam są słowa, które gdzieś się czyta, ale żebyśmy mocno brali te słowa do siebie, mówiąc swoje fiat, niech mi się stanie według Twego słowa, bo Ty, Boże, wiesz najlepiej. Więc bądź uwielbiony, Boże, w naszych sercach, w naszych duszach, które są dla Ciebie tymi pięknymi mieszkaniami, gdzie Ty się ukrywasz, gdzie Ty jesteś, przemawiasz, a dusza ma Ciebie słuchać w tym nieustannym milczeniu, jak mówi święty Jan od Krzyża.
Aby Ciebie usłyszeć, potrzeba milczenia. Bądź uwielbione Słowo wcielone, które zamieszkało między nami.
Ma dusza jest schronieniem dla miłego mego. O piękna duszo, raduj się w nim. Ma dusza jest schronieniem dla miłego mego. O piękna duszo, raduj się w nim. Jesteś jego ustroniem i miejscem tajemnym, w nim całe Twoje dobro i cała Twa nadzieja. Jesteś jego ustroniem i miejscem tajemnym, w nim całe Twoje dobro i cała Twa nadzieja.
Niech będzie zatem uwielbiony nasz kochany, wspaniały Bóg, który do nas przemawia i chce nieustannie przemawiać w tym żywym Słowie, obyśmy brali często do ręki Pismo Święte i otwierali na oścież drzwi naszego serca, żeby Bóg mógł przemawiać. Więc kochani moi, dziękuję Wam za, za Waszą obecność, za to, że wzięliście udział w tym projekcie, że odpowiedzieliście na Boże wezwanie. Przede wszystkim dziękujemy Duchowi Świętemu, który nas natchnął do tego dzieła i, i wierzymy, że to będzie przynosiło jak najwspanialsze owoce w życiu tych wszystkich, którzy czynią miejsce dla Bożego Słowa. Dużo osób wzięło udział. Może niektórzy do końca nie wytrwali, może na nowo rozpoczną ten projekt, bo przecież nowy rok to nowa okazja, żeby rozpocząć na nowo, prawda? Ale zresztą zawsze można rozpoczynać od pierwszego dnia, zawsze rozpocząć od nowa. Można do tego projektu wracać. Osoby, które też wytrwały, mogą przecież wrócić sobie. Te nagrania będą zawsze obecne na naszym kanale Karmel i Ty, a może i w przyszłości podejmiemy się też jeszcze raz takiego dzieła z nowym podziałem, nieco innym podziałem na, na Boże Słowo, na każdy dzień. Zobaczymy. Na razie, na razie czekamy, jak Duch Święty będzie nas, prawda, prowadził, tak niech się stanie. Natomiast chcę dzisiaj podziękować bardzo serdecznie za Was, słuchaczy, że byliście, słuchaliście. Też przeprosić za takie niedociągnięcia, może gdzieś tam czasem z opóźnieniem się coś ukazywało. Staraliśmy się, żeby było to na czas. I bardzo chcę podziękować przy tej okazji szczególnie też Pawłowi z zespołu Hortus Dei, jego żonie, dzieciom za to zaangażowanie, bo gdyby nie oni, gdyby nie rok temu, właśnie trzydziestego pierwszego grudnia, jak się spotkaliśmy, żeby tak w ostatni dzień tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy podjęliśmy ten pomysł i, i tak można powiedzieć, że na szybko chcieliśmy to wdrożyć w życie, to się udało i dwa tysiące dwudziesty drugi rok tak nam przebiegł pod takim hasłem Słowo stało się ciałem. Mamy nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci, kontynuacją niech będą także rozważania, do których Was chcę serdecznie zaprosić. Rozważania do Bożego Słowa wraz ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus. Dlaczego z nią? Bo, ponieważ drugiego stycznia, czyli właśnie to teraz, drugiego stycznia, mamy drugiego stycznia, ona będzie miała sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin.
Więc szczególny czas dziękczynienia za najmłodszego doktora Kościoła będzie przez cały rok. Będą różne inicjatywy, wydarzenia podejmowane w naszej rodzinie karmelitańskiej, a my chcemy na naszym kanale także podjąć się takiego dzieła ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus. Zobaczymy, jak jeszcze będzie nazwane. Natomiast także piętnaście po północy, czyli od drugiego stycznia, to już właśnie jutro, od drugiego stycznia, piętnaście po północy będą zawsze takie krótkie nagrania do Słowa Bożego ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus i ona także będzie chciała przemówić w połączeniu z tym Bożym Słowem. To będzie wtedy takie piękne Boże Słowo przemawia nadal i jeszcze święta Tereska od Dzieciątka Jezus, która ma tak dużo nam do powiedzenia w tych czasach, bowiem ona uczy nas drogi Bożego Dziecięctwa, zawierzenia bycia małym jak dziecko, bycia ciągle małym, czego nas uczy Jezus, który się narodził i stał się taki mały. I ona mówiła, że nie można bać się tego Boga, który dla nas staje się taki mały. My w naszym życiu ciągle mamy się uniżać, ciągle być małymi, jak nas Słowo Boże uczy, żeby się ciągle poniżać, a wtedy będziemy wywyższeni, nie odwrotnie, nie żeby się wywyższać, prawda? Więc Słowo Boże także nas uczy tego uniżania, uczy nas takiej pokory i drogi Bożego Dziecięctwa, jak to sama Teresa nazwała i ona była zafascynowana Bożym Słowem. Daje nam takie: poszukiwałam więc w świętych księgach czegoś, co wskazywałoby mi tę upragnioną windę, windę do nieba. I tak wpadłam na te słowa mądrości odwiecznej: maluczki niech przyjdzie do mnie. Podeszłam więc, odgadując, że znalazłam to, czego szukałam. Tak, Teresa w Słowie Bożym odnajduje mądrość odwieczną, odnajduje te słowa prawdy, odnajduje wskazanie, jak być małym dzieckiem. Maluczki niech do mnie przyjdzie. Więc podejmijmy się takiego nowego dzieła, żeby słuchać, co Pan Bóg ma nam do powiedzenia w tym nowym roku i co nam chce powiedzieć o byciu małym, o byciu Jego dzieckiem, które, którego ma cechować zawierzenie, ufność, pokora, prostota, radość. To są takie cnoty, które, tak, których tak bardzo potrzebujemy w tych czasach. Więc zapraszam Was codziennie, codziennie, jeżeli oczywiście piętnaście po północy nie możesz, bo to już jest noc, no to oczywiście cały czas będziesz mógł posłuchać, co nam chce Pan powiedzieć i także przez świętą Teresę od Dzieciątka Jezus, co nadal do nas chce mówić w tym swoim żywym słowie.
I na koniec jeszcze słowa papieża Benedykta szesnastego, który został powołany do wieczności. To też jest takie ciekawe, warto na to zwrócić uwagę. W ostatni, na siódmy dzień oktawy Narodzenia Pańskiego. To jest sobota. Jutro mamy, już dzisiaj, prawda, niedziela, mamy ósmy dzień oktawy Świętej Bożej Rodzicielki. Warto też sobie teraz przypomnieć, że święty Jan Paweł drugi odszedł do wieczności także w sobotę, siódmy dzień oktawy Zmartwychwstania Pańskiego, przed świętem Miłosierdzia Bożego. I to oktawa, i ta oktawa, zobaczcie, Jan Paweł drugi, oktawa Zmartwychwstania Pańskiego, sobota, dzień maryjny. Benedykt szesnasty, oktawa Bożego Narodzenia. To dla nas jest, są też pewne znaki i proroctwa, myślę, gdzie Pan Bóg tak bardzo mocno potwierdza nam, że czuwa nad nami, że mamy kontemplować te ważne tajemnice naszego zbawienia. Kontemplacja tych tajemnic odbywa się wtedy, kiedy szczególnie też bierzemy do ręki rzeczywiście Pismo Święte. Kiedy tutaj mamy przedstawiony prawdziwy obraz Boga, bo tak bardzo ważne jest, żebyśmy mieli prawdziwy obraz. Jaki jest mój Bóg? Co ten Bóg chce do mnie dzisiaj powiedzieć? I Benedykt szesnasty daje nam także te słowa na zakończenie tego projektu trzysta sześćdziesiąt pięć dni ze Słowem Bożym, Słowo stało się ciałem, ale też na rozpoczęcie czegoś nowego, bo zawsze to, co się kończy, wprowadza w nowe. Można powiedzieć, że śmierć Benedykta szesnastego jest może też roz-, zakończeniem jakiejś epoki. Niewątpliwie jest zakończeniem pewnej epoki, a my otwieramy się też na nową epokę, ale otwieramy się w mocy Bożego Słowa. Otwieramy się w mocy Słowa Bożego, które do nas nieustannie ma przemawiać. Jak mówi papież Benedykt szesnasty w tej adhortacji Verbum Domini. Zachęcam zresztą Was wszystkich, drodzy, co jakiś czas będziemy też dawać te słowa na nasz kanał papieża Benedykta szesnastego. Zobaczymy, może fragmenty będę nagrywał, albo będzie to na społeczności dawane jako słowa, żeby te słowa wyjęte z adhortacji Verbum Domini o Słowie Bożym gdzieś w nas też pracowały. Papież nam to zostawił niewątpliwie, żebyśmy się jeszcze bardziej rozkochiwali w Piśmie Świętym.
Daje nam takie słowa na zakończenie tej adhortacji. Przypominam wszystkim chrześcijanom, że naszą osobistą i wspólnotową więź z Bogiem pogłębia znajomość Słowa Bożego. Uciszmy się, by słuchać Słowa Pańskiego i nad nim medytować, ażeby dzięki skutecznemu działaniu Ducha Świętego nadal mieszkało i żyło w nas przez wszystkie dni naszego życia i do nas mówiło. Tak, piękne słowa. Uciszmy się, by słuchać Słowa Pańskiego i nad nimi medytować, aby dzięki skutecznemu działaniu Ducha Świętego nadal mieszkało w nas, żyło przez wszystkie dni naszego życia i do nas mówiło. Niech tak będzie. Amen. Niech tak się stanie. Niech Bóg do nas ciągle, nieustannie przemawia, a my dawamy, dawajmy miejsce dla tego Słowa, by w mocy Ducha Świętego mogła się realizować, mogło się w nas realizować to piękne dzieło bycia nowym człowiekiem według zamysłu Pana Boga, Boga, który nas powołuje do siebie, do swego Królestwa. Na ten czas trwania w tym Bożym Słowie, dawania miejsca temu Słowu. Serdecznie Was pozdrawiam, a nade wszystko błogosławię i ogarniam kapłańskim sercem, żebyśmy też tworzyli ciągle tą wspólnotę Bożego Słowa, ciągle tą wspólnotę Bożych dzieci, które są otwarte na więcej, na jeszcze więcej. Niech Bóg do nas przemawia, niech On przemawia. Czerpmy z tego czystego źródła Bożej miłości. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławionego Roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Króluj Chryste.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.